Cześć!
Cześć, ze mną Maciej Filipkowski.
Na konferencji Zaprojektuj swój biznesowy wzrost, także trochę szumu z tyłu.
Tak, obiecałem na Święcie Kapitalizmu. Jestem tutaj i nagrywam.
Jesteś w fotelach Zaprojektuj swoje życie, nie wiem, czy zauważyłeś. To są fotele prosto z audycji, stolik też prosto z audycji.
Wow, bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Wiesz co, ten stolik mi przypomina lata młodości, bo ja kiedyś grałem półzawodowo w warcaby stupolowe. Co prawda to jest szachownica od szachów, ale w takiej warcaby grałem. Ale nie o mnie tutaj. Chciałem się spytać, to jest druga edycja twojej konferencji?
Druga.
Co ciebie skłoniło do zorganizowania tej konferencji? Bo ona ma...
Pierwszej czy drugiej?
Ogólnie myślę, że chyba całej koncepcji zaprojektu.
Szaleństwo. Organizowanie konferencji, a bycie na konferencji to dwie różne rzeczy. Powiem ci, że poziom stresu, który dostajesz przy organizacji, bo wszystko się zmienia w ostatniej chwili, jest niesamowity, ale tak naprawdę to ja znam niesamowitych ludzi, którzy opowiadają, mają dobry content. Oni nie są oczywiści, nie występują na wielu konferencjach, nie gwiazdorzą, więc sposób, w jaki będą mówili, też będzie inny, ale opowiadają o tym, jak budować firmy, jak budować ich wartość, tak? Jesteśmy w 1/3 konferencji, jak to nagrywamy. Był Paweł Fornalski, który mówił o tym, jak zbudować firmę, którą można sprzedać za wiele milionów, czy za setki milionów, czy nawet tam 1,2 miliarda jego wycena potencjalna.
Tak. Miliardów nawet widziałem tam jakaś wycena. No, to było mocne.
Marcin Osman mówił o hakowaniu sprzedaży.
Marcina dobrze znam, także...
Tak, on jest tych, co to gwiazdorzą.
Tak.
I Piotrek Noceń właśnie mówił o tym, czy w ogóle firma musi rosnąć, tak?
No właśnie.
Czy tak duże ryzyko jest potrzebne. Za chwilę będzie panel o top teamie, czyli jak zbudować, jeżeli jesteście już tak dużym przedsiębiorstwem, że nie musicie w nim pracować, to jak zbudować ten zarząd i top team. Będzie też panel o sprzedaży, będą dyskusje o tym, bardzo dużo będzie o sprzedaży. Więc pytanie dlaczego? Dlatego, że znam ludzi, którzy świetnie opowiadają te rzeczy. Część z nich jest w audycji, część nie. I stwierdziłem, że warto zaprosić osoby i pokazać im trochę inną stronę konferencji. Nie taką wystrzałową, nie taką cyrkową, żeby było fajnie, tylko pełną kontentu. Śmiem twierdzić, że mamy najlepszy kontent, jeżeli chodzi o projektowanie biznesu w Polsce.
Jest bardzo ciekawy. Jestem pierwszy raz na twojej konferencji, pewnie będę jeszcze wiele razy. Wiesz co, tak mi przyszło teraz do głowy takie krótkie pytanie. Odnośnie troszeczkę mojej firmy, ale uważam, że jest bardzo dużo osób podobnych do mnie w tym samym miejscu i może im to pomoże. Ja na przykład moją firmę założyłem 11 lat temu. Ona się dosyć fajnie rozwija, ale wiesz, czego ja nienawidzę w mojej firmie?
Że musisz w niej pracować.
Nie, że muszę nią zarządzać. Ja nie lubię prowadzić firmy.
Ale to dla ciebie będzie, to będzie
Ja uwielbiam sprzedawać, ja uwielbiam robić marketing, nie lubię zarządzać, mnie to męczy.
dla ciebie będzie panel o top teamie, bo możesz, jeżeli jesteś właścicielem, to możesz tak zbudować team, że możesz albo w ogóle nie pracować w firmie, albo pracować w tym obszarze, który sprawia ci przyjemność i obudować się ludźmi na bardzo wysokim poziomie, którzy będą w stanie zarządzać tymi rzeczami. Ja pamiętam, jak zaczynałem działalność gospodarczą, to faktury wystawiałem. Ja teraz nie wiem nawet, jak faktury wystawiamy, w jakim systemie.
No właśnie.
To można zrobić. Do tego potrzeba trochę odwagi, dużo zaplanowania i precyzji w wykonaniu tego i to się nie robi w dzień, to się robi zazwyczaj rok, dwa, trzy czasami lata, dodając te osoby, ucząc je, przekazując te obowiązki. To jest proste. Ale to wymaga zaparcia, bo w momencie, kiedy przekazujesz obowiązek, to zazwyczaj robisz 3 razy więcej pracy, niż jakbyś sam go wykonywał, no ale w celu, żeby nie robić tego wcale.
No delegowanie to jest bardzo trudne. I to faktycznie bardzo dobrze. Ten panel, będę do niego przywiązywał dużą uwagę i mam nadzieję, że wniosę z niego lekcję. I na koniec właśnie chciałbym zadać kilku tutaj uczestnikom, zobaczymy, ilu się zgodzi na występ, jedno pytanie i takie same, i tobie też.
I mi też? Mi też?
I od ciebie zacznę. I to pytanie ma być związane właśnie z tobą, swoją konferencją. Jeden prosty i szybki tip, może nie szybki, ale prosty tip, dzięki któremu ty projektujesz swój biznesowy wzrost.
Idąc sam dojdziesz szybciej, idąc z kimś dojdziesz dalej.
Okej.
A drugi, nie śpiesząc się, czyli biegnąc w tempie maratonu, a nie sprintu, pokonasz większy dystans. To nie o to chodzi, żeby mieć to Lambo za rok, czy to Ferrari, to o to chodzi, żeby rosnąć w takim tempie, które jest dla ciebie komfortowe.
Tak.
Mówiliśmy o 45% czy 50% wzrostach. Ja takich wzrostów na przykład nie muszę mieć audycji.
Tak.
Bo dla mnie dużo ważniejszym jest przyjemność z pracy nad tym biznesem, a nie hajs, który z niego wyciągam, bo zarabiam pieniądze gdzie indziej. Więc jeżeli chcesz proste tipy, to to są te słowa. Nie śpiesząc się, można naprawdę dużo rzeczy zrobić z niesamowitymi ludźmi.
Dzięki za ten tip, za te dwa tipy i do usłyszenia. Lecę dalej.
Zapraszam na audycję Zaprojektuj swoje życie co czwartek o 4:00 i na nasze konferencje wtedy, kiedy się pojawią.
Również zapraszam.
Dzięki.